Akt ufundowania sztandaru. Doceniając rangę i znaczenie Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Nisku, niniejszym aktem powiat niżański wraz z gminami powiatu niżańskiego stanowimy i przekazujemy ufundowany sztandar dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Nisku. Aby sztandarem tym nawiązać do największych wartości w imię tradycji, wierności, honoru i męstwa. Aby za najwyższy trud, poświęcenie w obronie życia i mienia dać symbol swego przywiązania i więzi naszego społeczeństwa z komendą powiatową. By pod sztandarem tym kształtowały swe patriotyczne podstawy kolejne pokolenia strażaków. Czynimy to w dniu dzisiejszym, uroczystym obchodów wojewódzkich i powiatowych Dnia Strażaka w Nisku. Komitet Fundacji Sztandaru, Nisko, dnia 19 maja 2013 roku.